O czym można pisać bloga? Tematyka jest niezwykle szeroka, od mody przez muzykę, kończąc na zagadnieniach kulinarnych. Niektórzy w dzienniku internetowym zapisują swoje przemyślenia z życia. Można też pisać o mieście. Powstaje właśnie nowoczesna platforma blogowa Szczecin Aloud. Biuro Komunikacji Społecznej i Marketingowej naszego miasta chce, by o Szczecinie pisali jego mieszkańcy.
Mam nadzieję, że jest sporo mieszkańców Szczecina, którzy mają coś bardzo fajnego do powiedzenia, bardzo dobrego przede wszystkim i pozytywnego w naszym mieście do powiedzenia. Nie wiedzą jak. Można śpiewać piosenki, można układać wiersze, można malować obrazy, można też napisać i zacząć pisać po prostu bloga miejskiego. Zachęcamy serdecznie.
Na platformie Szczecin Aloud pisać może każdy. Każda opinia, głos i sugestie mieszkańców są cenne.
Zachęcamy wszystkich, nie, nie ma tutaj jakiegoś uwarunkowania wiekowego, czy to musi być mężczyzna, kobieta. Każdy, kto chce pisać o Szczecinie w sposób interesujący, ciekawy, zapraszamy serdecznie. Co więcej, nie musi to tylko być pisanie, bo tutaj mówimy też o fotoblogu, ewentualnie o wideoblogu.
We wtorek odbyło się seminarium z udziałem znanych ogólnopolskich szczecińskich blogerów. Gośćmi byli między innymi Kominek, Matura to Bzdura, Grzegorz Kluczyński czy Paweł Krzych. Znani blogerzy poprowadzili prelekcję poświęconą blogowaniu. Seminarium było jednym z elementów promocji bloga Szczecin Aloud i konkursu na redaktora bloga. Jak się okazuje, pisanie go wcale nie jest takie proste.
Praca nad blogiem to jest, można powiedzieć, trudna praca, tak? Systematyczność. Czasami kosztem jakiegoś wyjścia wieczorem czy, czy wstania rano przed pracą, żeby coś napisać. I tak naprawdę jakby klucz do tego leży w takim, można powiedzieć, eksperymentowaniu, sprawdzaniu, co się czytelnikom spodoba.
Do odbiorców można dotrzeć nie tylko za pomocą słowa, ale i obrazu, co skutecznie od kilku lat udowadnia zespół bloga Matura to Bzdura.
To, co będzie nas odróżniało od innych wystąpień dzisiaj, to jest to, że będziemy opowiadać o wideo, ponieważ wiem, że na tym Szczecin Aloud jeszcze nie pojawia się wiele wideo, a będziemy zachęcać do tego, ponieważ to świetny sposób na promocję w różnych mediach. YouTube udostępnia ogromne możliwości, które warto wykorzystywać, aby móc pokazać właśnie wasz Szczecin także całej Polsce.
Blog Szczecin Aloud to przestrzeń wypowiedzi dla osób, które chcą dzielić się własnym spojrzeniem na miasto. Informuje o ważnych inicjatywach, pokazuje ludzi z pasją, relacjonuje wydarzenia kulturalne. Wtorkowe seminarium z pewnością pokazało przyszłym redaktorom bloga, jak odnieść sukces w internecie.